Witam serdecznie ze stadionu przy Okrzei w Gliwicach. Troszkę się zagadałem, dlatego że no nienawidzę siedzieć w czasie meczów piłkarskich w naszej ekstraklasie. Lubię postać, ale tutaj stadion w Gliwicach ma to do siebie, że bardzo blisko za naszym stanowiskiem są też stanowiska, a właściwie miejsca super VIP, więc jeżeli będę przeszkadzał, to usiądę po prostu i tyle. Mecz się właśnie rozpoczął. Sędzia Jarosław przybył z Kluczborka i on prowadzi to spotkanie. Jagiellończycy, a właściwie fani białostockiej drużyny, 2000 kibiców cudownie się prezentują na sektorze zajmowanym przez właśnie naszą drużynę kibicowską za bramką Zlatana Alomerovicia. No kapitalna atmosfera, a szkoda, że to nie jest mecz, który może zdecydować o mistrzostwie Jagiellonii, ale jest to mecz o kapitalnym wręcz znaczeniu. Jagiellonia powinna ten mecz wygrać, nie może go przegrać, bo wtedy odda sprawy w ręce Śląska Wrocław przy remisie. Tyle samo punktów, ale Jagiellonia bezpośredni bilans lepszy. 2-1. Śląsk wygrał u siebie w rewanżu, Jagiellonia u siebie 3-1 i dlatego przy takiej samej liczbie punktów Jagiellonia jest z przodu. Out dla Jagi, piłka od Saczka do Imaza, ten znowu do Michala. Michal ruszył przez linię środkową, podłączył się bardzo aktywnie do przodu, podał do koła środkowego do Nene, ten do Naranjo. Naranjo złamał akcję do środka, na obiegnięcie ma Wdowika, ale sam przed polem karnym Naranjo broni Plach. To jest trzecia minuta meczu. Pierwszy strzał celny Jagiellonii Białystok po ładnej, szybkiej akcji zza pola karnego z około 20 metrów. Na wprost bramki Piasta Gliwice. Faul naszych zawodników na linii środkowej na Wilczku, ale Wilczek stoi, a Pululu leży w narożniku boiska przy sektorze zajmowanym przez 2000 kibiców Jagiellonii Białystok. Co ciekawe, oni mają miejsca i na trybunach, i na poziomie murawy, ale też wielu stoi na tych wejściach, schodkach na poszczególne sektory. No jakby nie chcieli zająć miejsce siedzących, ale zresztą ja też obniżyłem poziom o jeden rządek miejsc na trybunie prasowej po to, żeby móc wstać, żeby stać, żeby jednocześnie nie przeszkadzać kibicom z trybuny Super VIP, którzy w pierwszej połowie poprosili mnie, żebym jednak komentował siedząc, a ja nie mogę wysiedzieć. No bo nie mogę wysiedzieć, bo emocje są duże i zawsze komentuję na stojąco i tak będzie również i w Gliwicach w drugiej połowie. To oczywiście tylko kwestia techniczna, ale te emocje buzują tak, że człowiek nie usiedzi w miejscu. Wolę pochodzić, wolę podreptać. Doping kibiców Jagiellonii fantastyczny. Ta mniejsza grupka, około 700-osobowa kibiców Piasta Gliwice, też bardzo dobrze słyszalna. No jest atmosfera święta piłkarskiego. Może ten poziom meczu nie zachwyca, ale też tutaj nie ma, że tak powiem, takiego parcia z jednej, z drugiej strony, żeby ta finezja była jakaś taka wielce ogromna. A teraz 2000 golasów, oczywiście od pasa w górę. Chyba kobiety nie. Kobiety chyba w toplesie nie są. Szkoda, że nie mam lornetki, a też okulary nie pozwalają, żeby to dokładnie zobaczyć. Ale tak z 1900 golasów rzeczywiście od pasa w górę dopinguje teraz Jagiellonię za bramką Piasta Gliwice. Piłka dochodząca na środek połowy, Hansen. Jest Skrzypczak, wybijamy, ale jest jeszcze Michael Ameyaw. Ameyaw!
Mój Boże, to jest gol stadionu świata! Jagiellonia przegrywa w Gliwicach, Ameyaw 1-0 w 77 minucie. Ależ to była bomba z 25 metrów, zerwana pajęczyna. Mówiłem 30 sekund temu, może 50. Śmierdzi golem w Gliwicach. I ten gol padł. I ten gol padł. I ten gol padł. Mecz się jeszcze nie skończył. 78 minuta gry. Znowu będzie piłka przed pole karne. Jest tu Ameyaw, ale piłka przejęta przez Nene. Okazja do kontry, ale Nene nie ma tej szybkości. I podanie też nie bardzo do Hansena. Pomylił się zawodnik Gliwic. Jest w polu karnym Hansen. Hansen! Nie ma gola! Jak on tego nie strzelił? Tutaj piłkarze z Gliwic chyba chcieli nam tego gola podarować. Dwóch się przewróciło. W obronie najpierw przed Nene jeden padł, potem przed Hansenem jeden padł. A Hansen posłał piłkę obok lewego słupka bramki Franciszka Placha. Szlag by to jasny trafił, oni nam pomogli, oni nam chcieli pomóc zdobyć tego gola. Przewracali się, jakby z głodu padali, jakby się bali. A my nic. To była najgroźniejsza sytuacja Jagiellonii Białystok w tym meczu. Jest Marczuk, jest Marczuk, jest Marczuk, Marczuk, Imaz! Jagiellonia! Remis! Imaz! Imaz! To jest niemożliwe! Tak jak w 90., nie w 90., w 19. Jagiellonia wyrównała! 1-1! Jesus Imaz po podaniu Marczuka z prawej strony boiska. Teraz kibice z Gliwic zamarli. A my się cieszymy, 6 minut doliczonych w tym meczu. Jezusie Nazarejski! Jezusie Imazie! Jakżeż my się cieszymy! To był Imaz, a może i nie Imaz. Nie mam pojęcia. 1-1. Jagiellonia wyrównała w 90. minucie plus VAT. Czas doliczony. Zmarnowaliśmy tę poprzednią, ale teraz jesteśmy znowu z przodu tabeli. I 6 minut doliczonych. Niech trochę odetchnę. Nie ma likieru orzechowego, nie ma tabletek na ciśnienie, nic nie ma. Są emocje, piór! To jest powrót do 2019 roku. Koniec meczu. Jarosław Przybył skończył ten mecz, szanowni państwo. To jest punkt, który może dać nam Mistrzostwo Polski. To jest punkt, który ratuje nam skórę przed ostatnią kolejką piłkarskiej Ekstraklasy. To jest punkt, który tak naprawdę stawia w przymusowej sytuacji Śląsk Wrocław, dlatego że on w ostatniej kolejce potrzebuje zwycięstwa w Częstochowie, zakładając, że my nie wygramy z Wartą Poznań, ale my wygramy z Wartą Poznań, będziemy mistrzem Polski za tydzień. Dzisiaj krótka przerwa, zatyka mnie, mam chrypę, oddaję głos do Białegostoku.